Apokalipsa dzień po dniu. Wieczna Ewangelia. I widziałem innego anioła lecącego przez środek nieba, który miał Ewangelię wieczną, aby ją zwiastować mieszkańcom ziemi i wszystkim narodom, i plemionom, i językom, i ludom, który mówił donośnym głosem. Apokalipsa, rozdział czternasty, wiersz szósty. Kilka kolejnych wersetów, czyli fragment z Apokalipsy czternaście, sześć do dwunastu, nazywa się przesłaniami albo poselstwami trzech aniołów. Od samego początku należy zwrócić uwagę na ich znaczenie. Mają one dotrzeć do całego świata, do każdego narodu, plemienia, języka i ludu. To nie przypadek, że werset ten mówi konkretnie o rozgłaszaniu przesłania tym, którzy mieszkają na ziemi. Podobnie jak nakazy bestii w poprzednim rozdziale, Apokalipsa trzynaście czternaście. Ma ono bowiem zwalczać fałszywe cuda. Drugi do Tesaloniczan dwa dziewięć. Warto uświadomić sobie, co to oznacza. Przesłania trzech aniołów są ostatnim ostrzeżeniem, jakie ma dotrzeć do świata przed powtórnym przyjściem Chrystusa. Porównaj dzisiejszy werset z Apokalipsą dziesięć jedenaście, która głosi podobne słowa. Musisz znowu prorokować o wielu ludach i narodach, i językach, i królach. Wszyscy oddani Bogu ludzie żyjący już po czasie wspominanego już wcześniej wielkiego rozczarowania z tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku mają jedno poselstwo do ponownego prorokowania – wieczną Ewangelię trzech poselstw anielskich. To przesłanie nie ma być przekazywane przez rzeczywiste istoty niebiańskie, ale przez ludzi. Przesłaniem jest Ewangelia. Główna misja Kościoła Bożego polega na jej rozgłaszaniu. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Marek szesnaście piętnaście. Tak właśnie brzmiało wielkie polecenie Chrystusa dla Jego ludu. Słowo anioł jest tłumaczone po prostu jako posłaniec. Jeśli wierzysz w Boga Biblii, jesteś Jego posłańcem i spoczywa na tobie wyraźna odpowiedzialność za dostarczenie światu przesłania trzech aniołów w dniach ostatecznych. Jest to również jedyny werset w całym Piśmie Świętym, który opisuje Ewangelię jako wieczną. Zresztą bardzo słusznie. W czasach, gdy fałszywa Ewangelia diabelska ogarnia cały świat, gdy wydaje się, że tylko ci ze znamieniem bestii będą mogli kupować, sprzedawać i w ogóle przetrwać, nie ma większej prawdy niż dobra nowina o wiecznym Bożym zbawieniu.
Ewangelia jest wieczna, ponieważ, podobnie jak Bóg, nigdy się nie zmienia. Malachiasz trzy sześć. Ewangelia jest wieczna, ponieważ Boże obietnice są gwarantowaną rzeczywistością. Ewangelia jest wieczna, ponieważ Jezus Chrystus umarł nie po to, abyśmy przyjęli zbawienie tylko na chwilę obecną, ale na zawsze. Proszę, dołącz do mnie w modlitwie. Mój Zbawicielu, pomóż mi być Twoim posłańcem, niosącym wieczną Ewangelię światu ginącemu pod wpływem fałszywej Ewangelii diabła. Do dalszego studiowania Psalm dziewięćdziesiąty wiersz drugi, Ewangelia Jana, rozdział dziesiąty wiersz dwudziesty ósmy, List do Galacjan, rozdział pierwszy, wiersze od szóstego do dwunastego.